Montek, coś ty za patyka wielkiego znalazł? Normalnie wielgaśny badyl. Montek, łapa cię przecież boli. Będziesz go targał do domu? Ale dobry patyk musi być. O, bestia zajęta. Montek zwany bobrem. A miałem nie kręcić, ale jak takiego patyka znalazł, to nakręcimy. Ale ciężki musi być. Z gałąź obcięta. O, bóbr w akcji. Popatrzmy na tą mordę. Popatrzmy, ładny cień, co? O, jest morda. Konsumująca. O, Montek! Chłopie! <laughs> Zajęty. Bóbr zajęty. O. O, Montek! Montek! Kot, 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 kot. Nie, to smaczne, pożywne. Obiadu nie jadłem, ale takie drewno najlepsze. O. O, rozbójnik. Ja mu na razie patyków nie rzucam, gdyż łapka go jeszcze boli, to nie może za bardzo biegać, ale on tu weźmie i pobiegnie. No i co myślisz teraz? Jak to wziąć? No dawaj go, no chłopie, przecież jesteś twardziel. No tu jeszcze trzeba sprawdzić, tak? Tu się coś rozpada, o, o. No bierz patyka, idziemy. O, nie, coś tu jeszcze. Tak, oględziny, nowa zdobycz. O, haps. Tak. Przygotowanie. Co ty tamę budujesz? Gniazdo sobie budujesz? Czy co robisz, Montek? O, tak, z tej strony, aleś ty mądry jest. To będzie ci gorzej. Tu chwyć na środku, Montek, tutaj chwytaj, tu. Tu, na środku. Tu chwyć go. Z tamtej strony będzie ciężko, chłopcze. A, kto powiedział, że on gdzieś idzie? No. Kto powiedział, że on gdzieś idzie, jak on sobie pochrupie. O. Poostrzymy ząbki, tak jest. O. O. Tak, tak, tak. O, morda, teraz morda będzie widać. Mordulec. Mordulec jest. Paskudny. <laughs> No piękny przystojniak jest. O, o, o. Ale słoneczko dzisiaj ładnie świeci. Chociaż trochę zimno jeszcze. W ogóle to się nagrywa? Czy nie? Już kuźwa nie wiem. Nagrywa się 3 minuty. <laughs> No dobra, chłopcze, bo nie będziemy w jednym miejscu. No, Montek. Bo tam jakieś pieski małe idą. Chodź, bierz patyka i idziemy. O tak, zakrztu, to kto powiedział, że łykać trzeba? Nie wolno łykać. Tak, tego małego se weź, tak, no. Tego dużego badyla bierz i idziemy, Montek. Bierz patyka i idziemy, chłopie. Czekaj, bo ten cień tak rzuca. No, bierz patyka, idziemy, chodź. Dawaj patyka, dawaj tego patyka. Coś go tam zainteresowało. Co cię tam zainteresowało? Nic tam nie ma. Jakieś ptaszysko paskudne tylko. Dawaj patyka i idziemy. Dawaj tego wielkiego badyla. Ale nie z tej strony, Montuś. Tu sobie chwyć. Montek, tu, tu. Dobra. Niech sobie radzi, przecież ma 2 lata. O, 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 o. Tak, poszedł. <laughs> Poczekamy, aż panie pójdą. O, takie ciężkie to nie? Dasz radę. Chodź, bo tam dziadki gadają, chodź. No, bierz za środek, idziemy. Dobra, ja idę. No bierz, chłopaku, idziemy. Bierz patyka i idziemy, dawaj go. O, tak jest, Montek i badyl. O, a tu co? Siur boczny. U, popiłeś, chłopie. Bierz tego badyla, pokaż, że jesteś siłacz. Co tu cię... Montek. Dawaj tego. Kurde, ciężkie jednak. No, dawaj go, dawaj tego badyla. Dawaj go, idziemy. O, o, o. Cienki bolek. Cienki bolek. O, o. O, o, tak. O, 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 o. Chwyć sobie dobrze za środek, a nie jak dziecko. Tu, Montusiu. Tu, tu chwytaj, tu. O, tutaj, tutaj go bierz. Bierz go tu, tu, tu. Tu go podnoś, no. O kurwa, no podnoś go, dawaj go. O, dawaj go tu, z tej strony, on będzie z tej strony chwytał. Dobra, ja idę. A ty sobie jak poradzisz, to sobie poradzisz. O, o. No, o, z jednej strony. O, o, masz godnego przeciwnika dzisiaj. Godnego przeciwnika. O, O, morda. Obgryza. Kilka słów do mikrofonu, panie. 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 No, brać patyka, idziemy. Chodź, chłopie. Idziemy, no co? Ale smaczny patyk. Ja idę, papa. O, no wreszcie, chłopie, no, jest siłacz, jest moc. Tak jest. Nie ma wstydu na dzielni. Co tak się... Chodźże, Montek. No, o, patrzcie, jaki przystojniak teraz. Jaki jestem piękny. Montuś. Ale najpiękniejszy pies. O tak, brawo, no patrzcie, no teraz to jest... No, Johnny Bravo wysiada. Montezuma prawdziwy, o. Teraz Montezuma. Tak jest. Aleś ty jest ładniutki, chłopie. Prawie jak pan. Taki przystojny. <laughs> Chodź, bierz badyla, idziemy. Ale nie z tej strony, ale dobra, dajesz radę, no okej. Okidoki. Idzie. No trochę się pomęczy, nie będę musiał długo chodzić. A tu moja szkoła była. 41 w Sosnowcu, a tutaj sala WF-u. To tu Ceru rzucał za 3 i pakował. No zresztą ja też trochę. <laughs> No i tu mieliśmy studniówkę tutaj, no. Kiedy to było? Jest znowu siur. Chodź, chłopino. Chodź, chłopino, idziemy. No. O, tu masz, zobacz, ile patyków różnego rodzaju. Zobacz, zobacz, ile badyli tu leży. Bierz coś i chodź. Chodź, chłopku. O, będzie kupa chyba. To o, nie będziemy patrzeć. Tak, kupa go. To tu popatrzymy na boisko halowe Zagłębia. A tu Zagłębie Sosnowiec. Stadion. O, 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 o. A tam normalne jeszcze murawy treningowe. Zrobione? Wsio? No to chodź. Bierz tego badyla małego. Tak jest. I idziemy. No. Idziemy, idziemy. Siłaczu. Idziemy. Prosto. Lecimy prosto. Tak jest. Leć, chłopie. Leć. No. Chodź. I Brynica płynie.
Czekaj na mnie, Montek. Montek! Czekamy na pana. No gdzie pędzisz, chłopcze? Montek, noga! O, tu go coś zainteresowało. Kolejny patyk. Kolejny patyk. Dobra, chłopie. Leć i tam w lewo. Czekajcie, bo coś musi oblać. No, w lewo idziemy, nie w prawo. Dobra. O. O, tu są. Tu jest Zagłębia treningowe boiska. Tu nawet się w piłkę kiedyś grało. Było za 30 lat temu. O, rury. O, i rury tutaj. Nie będę go uczył chodzić po tym. Coś taki jest zmasakrowany dzisiaj. No i tu mamy ten krótszy spacer nasz. Jak cię nóżka przestanie boleć, pójdziesz naokoło stawików. Na razie jeszcze nie. O, i tu jest brama wjazdowa do Zagłębia. Idzie piękności. No mogłoby tak już być, kurczę. Cieplutko. Ładna pogoda. Kurde, zero chmury. Żadnej, patrzcie. Masakra jakaś. Tam są dopiero. No. Chodź, bydlaku, chodź. Bo tu młodzi piłkarze, z których 90% nie wyjdzie poza trzecią ligę. Ale na razie im tego nie mówimy. Niech żyją marzeniami. Chodź, chłopie. Tu przejdziemy ten kawałek jeszcze. Żadnych kaczek, a tam są dwie, ale daleko. Żadnych kaczek, a Montek ciągle na tropie. Jakaś sucz musiała tu iść. No. Tu jakiś zakapturzony idzie. Jakiś mnich, kurwa. Przepraszam. <laughs> Zaraz go zobaczycie. Mnich roku. Ja pinkole. Dobrze, że z Montkiem idę, bo by mi striptease zrobił. Spod płaszcza by. Ekshibicjonista.
Chodź, chłopie, chodź. Montek. Chodź. Idziemy. Idziemy, chłopaku. O, tu kiedyś Montek z biegu chciał całość przeskoczyć. Tu w poprzek chciał przelecieć. Uuu, no trochę głupo. Patrzcie tego chłopka, co tam idzie. Ale jaja. Ale jaja. No i co? Idź na jakiegoś patyka sobie przynieś z dołu. Idź, tam fajne patyki są na dole, weź sobie jakiegoś. O, tego. Już po co będę schodził. No. Dobry jest, okej, może być. Montucha. O, Montuś. Tam jest fajny patyk. Chodź tutaj do mnie, szybko. Szybko. Tam masz patyka fajnego, idź na dół po niego. Tam jest fajny, zobacz, ile patyków. Dawaj któregoś. No dawaj patyka. Dawaj go, tego może być ten. Chodź. O. No. Mówiłem jedz, żebyś miał siłę, to nie. To na drewnie jedziesz od rana. Ale zapachy. Co mordo? O, tak, rozwija się. <laughs> Montek się rozwija, drzewa przestawia. O, tu jest Montek, zobacz. O, nie, znowu cała gałąź. No, no tak, to już jest coś. No i jak ty to zrobisz, chłopcze? Tak. Bo tu obcinali. Po tej wichurze drzewa się połamały i obcinali gałęzie, żeby komuś na głowę nie spadły. O, o, o. Zaś wyzwanie. A słaby dzisiaj jesteś jak dziecko. O. Słaby jak dziecko jesteś, chłopie. Montek Bóbr to będzie odcinek. Montek zwany Bobrem. <laughs> No i co, bierzesz to? Czy olewka? O, <laughs> trzeba zęby naostrzyć. O, jednak biorę. Czy nie? No, panie. Panie, no. O, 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 tak. <laughs> Tam to jeszcze, ta małe tutaj, tak, coś rośnie, trzeba opierniczyć. Naprawdę jesteś bobrem, chłopie, nawet <laughs> z wyglądu trochę podobny. O.
O, o. Dobra, zostaw tu, chłopie. O, tak, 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 no. Zostaw już to. Ty, bobrze, chodź. Chodź, Montek. Chodź, piękności. Idziemy, bobrze, chodź. No chodź, chłopczyku. Chodź, idziemy dalej. Ach, jednak będzie brał. Będzie bóbr brał. Zostaw tego badyla. Tamę budujesz czy co? No, tamę budujesz? <laughs> Chodź, bydlaku. No chodź, Montusiu, idziemy. Chodź, tam też będą patyczki. Zostaw, to jest za duży. Zostaw to. Za duży patyk, a ty zmęczony jesteś. Chodź. O, tak, no. O, dobra, tego małego sobie weź. Pięknie, no. Uciąłeś. Bobrze, uciąłeś. Chodź. O, gdzie tam małego będę brał? Gdzie tam małego? No. O, no, zahaczasz o nogę. No. Jak to zrobić? O, o, o. O, o, wkurzenie, wkurzenie. O, Montek chyba jest opanowane. Jest opanowane. O, ale tamto coś haczy. A czekaj, no, no, nie, nie da rady. No nie da tak rady, Montusiu. O, czekaj, tu trzeba przełożyć, dobrze. No, ja ci pokażę jak. Tak, o. No i teraz bierz. O, nie daję za wygraną. Nie daję za wygraną. Tu sobie chwyć, chodź. Chodź z tej strony, chodź tu do mnie. Chodź, uważaj na łapki. I tu chodź, patrz. Patrz, chłopaku, bo ty jesteś jeszcze... O, o. Tak, trzymasz? No. I dawaj, i dawaj. Cienki zawodnik jesteś dzisiaj. Chodź, Montek, idziemy. Idziemy. Ja idę, pa, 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 pa. O, patrzcie, no widzicie, jak odchodzę, to on wie, o co chodzi. O, ale twardziel. O, ale zmęczony już.
Się chłopie zajedziesz, bobrze. Bla, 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 bla. No. <laughs> Chodźżeż. Chodź, bo nam się już o, uwaga, o, poszedł. Poszedł bóbr. Tamę idzie budować. Na Brynicy, patrzcie. No. Tak. Tu będzie budował tamę. Pięknie, no muszę cię pochwalić. Dałeś radę, tak, super jesteś. Kochany jesteś, siłacz, tak. Wspaniały siłacz. No. Chodź, chłopczyku, chodź, bo już jedziemy zaraz. No co, gościu? Ja idę, nie wiem jak ty. Żebym się tu nie wywrócił. No ja idę, chodź. Chodź, chłopaku. O, jego trzeba odpuścić, że się idzie po prostu i patrzcie, co się dzieje. Jaki koń pociągowy, o. Tak jest, no już starczy, chodź. Starczy już. Montuś. Chodź, idziemy, tak, zostaw to. Dychnij sobie trochę. O, a następny patyk przecież na tamę dobry. Kiedyś mu pozwoliłem do domu wziąć takiego badylanu mniejszego. To później były wióry wszędzie. Chyba z 2 godziny gryzł. O, o. Boberek. <laughs> Boberek. No. A tamten fajniejszy. O, no i tego wezmę. Tego będę brał. Dobra, bo ja widzę, że ty masz jakieś, nie wiem, dzisiaj masz hobla. O, tak, oj, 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 normalnie. Godzilla, kuźwa. O, idzie Godzilla. Idzie, tak, do samochodu go zapakujemy chyba. Do samochodu go bierzemy, nie? Montek, tak jest, ale pięknie, brawo, muszę cię pochwalić. Super, jesteś normalnie bardzo cierpliwy. O, bardzo cierpliwa morda. Chodź, idziemy. Dobra, kończymy, bo tu już ludzie. Montek przy moście. Ładnie. No ale jeszcze budowniczy. Budowniczy jeszcze. Idzie odpocząć na swoje miejsce.
No i spacer udany. Wysiurane 3 razy. Kupsztal zrobiony, pies zmęczony. Patyki nazbierane na tamę. Gra i buczy. O, po tej rurze chodziłem za młodu. Miśkę też uczyłem chodzić. Montka nie będę, bo za wielki jest. Miśka była mała, to dawała radę. No to kończymy. Na koniec buziaki od Montka. No, Montek. Montek. Dawaj no buziaka. Chłopcze. O, ale przystojnie. Dawaj no buziaka. O, no. Wielgaśny. No to. Montuś. O, tam kolegę zobaczył. Kolegę zobaczył. Gdzie? Chodź tu, chodź tu, Montusiu, bo się piesek będzie bał ciebie.